No, spodziewaliśmy się państwa dopiero wieczorem, więc...
No to mieliśmy wyjechać w południe, ale okazja się trafiła upchnąć trochę mięsa na bazarze w Warszawie.
Mięsa?
No tak, Stanisław jest rzeźnikiem i to świetnym rzeźnikiem. Ma najlepsze osiągnięcia w całej gminie. No i dlatego ciągle szuka nowych rynków zbytu.
Tak, a konkurencja jest jak jasna cholera. <laughs> Jak to się mówi.
Melania może coś zrobić do jedzenia. Państwo po podróży na pewno są głodni.
No ale gdzie tam? Przecież ta moja Jaśka to z domu nie rusza się bez wałówki.
No.
<laughs>
W takim razie zaparzę kawę.
A młodzi to gdzie?
No, Adaś jest na górze, a Monika zapewne jeszcze śpi.
To trzeba budzić. Spać do tej godziny, że u nas to się nie zdarzało.
A, to może ja pójdę, zapukam delikatnie. O, i powiem, że państwo przyjechali. Na pewno się ucieszy. Państwo wybaczą.
Patrz. Za taką lampę to chyba całą masarnię bym zmechanizował.
Aha.
Tak, wiedziałam, że Kamilka do czegoś dojdzie. Będzie miała w życiu to, co mnie ominęło. Bo mnie życie całkiem ominęło. Twój świętej pamięci ojciec to nie był człowiek, przy którym taka kobieta jak ja mogłaby rozwinąć skrzydła.
Renato.
No co, Renato? Czasami mi się wydaje, że on mnie zupełnie stłamsił i... No ale o nieboszczykach się źle nie mówi. Ale właściwie dlaczego? Jakim się należy? A potem zaczęły się te moje choróbska i aj, tyle miałam z życia.
Nie przesadzaj.
Właśnie. Bo wam się wszystkim zawsze wydaje, że ja przesadzam. Dopóki kwiatki na mnie nie zakwitną, tak będzie.
Mamo, co to znaczy, że na kimś kwiatki zakwitną?
No to właśnie znaczy, że ten ktoś przesadza.
Proszę bardzo. Bardzo proszę. <laughs> Gdzie jest mój mąż?
Poszedł budzić naszą Monisię.
O tak, młodzi to dzisiaj tak śpią, że ich z armaty nie dobudzisz.
Co to jest?
Do naszej córci to wystarczy zapukać. Zaraz się obudzi.
<laughs> To jej jeszcze nie dobudziło?
A nie, to nie ja, nie. Monika już jest w łazience i zaraz zejdzie.
A w takim razie co to było?
Ja nie mam pojęcia.
No już nie będziemy zanudzać naszych przemiłych gości,
No w końcu jesteśmy już rodziną.
No, dzięki młodym.
No cóż, ta urocza para. O, zobaczą państwo.
Tak, a Monika to śliczna dziewczyna.
O tak.
O, dość. Taki przystojny, elegancki mężczyzna.
<clears throat> To jest właśnie nasz wychowanek Adam Rozdrażewski. Adaś, pozwól, to są rodzice twojej narzeczonej.
Bardzo mi miło.
Boże kochany, Adasiu, jak ty wyglądasz. No, jakbyś wracał z budowy.
Spadł na mnie kufer. A poza tym nie jest tam za czysto.
No tak, ja dawno mówiłem, że trzeba tam posprzątać.
No, a co ty tam trzymasz w ręku?
A jakąś rzeźbę.
<laughs> Rzeźbę. U nas na odpuście to pełno takich ptaków, kleptaków sprzedają. <laughs>
A skąd się u nas coś takiego wzięło, wuju?
Ja nie pamiętam, to jest jakaś stara historia. Łóżko zniosłeś?
Tak, a pod nim znalazłem stare listy.
Ach, tam zawsze pełno jakichś szpargałów.
Położyłem u ciebie na biurku, są interesujące.
No to kiedyś w wolnej chwili przejrzymy.
No ale opowiadajcie, jak tam przygotowania?
Tak, bo Monika nic nie chce nam mówić.
No dzwonię raz na jakiś czas od wielkiego dzwonu.
No wiecie, jak to jest, młodzi.
No wiem, to sam byłem młody, przecież to się o jednym myśli. Nie, chłopie?
Tak.
<laughs> To przejrzałem cię. <laughs>
Ale mieliśmy przyjechać wcześniej.
Ale nie szkodzi, nic nie szkodzi. Wszystko już jest załatwione, niepotrzebnie.
A tak. Wszystko już jest załatwione. Nie mamy my nic już do roboty. Wszystko należy do młodych.
To co, może ja się pójdę wyczyścić?
No tak, ale wracaj szybko, bo się napijemy. No. Śliwowicę przywiozłem do własnej produkcji.
Przepraszam, ale mam wiele rzeczy do załatwienia.
To może chociaż po kielichu.
Nie bardzo. Będę prowadził dzisiaj samochód.
Jak dobrze, że ona się tych języków uczy. Teraz ma jak znalazł. Moja córka. Mam nadzieję, że zdąży na ślub.
No.
Obiecali jej, że wróci.
Na pewno wróci.
W końcu będzie świadkiem. A świadek na takim ślubie to nie byle kto. Na pewno pokażą ją w telewizji. Podobno mają być dorożki i całe mnóstwo dziennikarzy. A ty będziesz na ślubie?
Nie.
Nie rozumiem, nie zaprosił cię? No w końcu się znaliście. Oj, wiesz, nie spodziewałam się tego po nim. Że wygląda na to, jakby cię nigdy poważnie nie traktował. A widzisz, zawsze ci to mówiłam.
Och. <coughs> Oczywiście państwo <clears throat> będziecie spać u nas. <clears throat> Miejsca wystarczy.
No państwo, to trzeba skończyć z tymi ceregielami, Stanisław jestem.
Melanie.
Jaśka.
Melanie.
<laughs> Wybaczcie nam, ale mój Jacuś to zawsze jest taki bezpośredni.
No to nie szkodzi, to bardzo dobrze oczywiście. Zaraz, chwileczkę. Jak to Jacuś?
No tak, bo matka chciała mu dać na chrzcie Jacek.
Tak.
Ale ksiądz się uparł, że nie ma takiego świętego, że jest tylko Jacenty.
Tak.
Rozumiem, i rodzice dali mu na imię Jacenty.
A skądże? Dali mu na imię Stanisław. Ale to się nikomu nie podobało, więc od dziecka wszyscy wołali na niego Jacek, Jacek. No ja też. Raz Stasiek, raz Jacek. No, <laughs> jak mi się tam przypomni.
No a jak my mamy mówić do ciebie?
To jak chcecie tam, jak chcecie. Ty, Karolu, to możesz do mnie mówić nawet stary byku. Ja się nie gniewam, ja jestem swój człowiek, także ze mną to konie kraść.
No, ale przyjdzie do nas ta nasza córka, czy nie?
Co ona tyle robi w łazience?
Mamo, dlaczego Adam się żeni?
Ludzie się pobierają.
No ja wiem, ale dlaczego akurat nie żeni się z tobą?
Piotrusiu. Trzeba lepiej spytać Adama o to.
Nic z tego nie rozumiem. Spotykacie się, jest fajnie. Nawet widziałem, jak się z nim całowałaś.
No wiesz?
A potem on nagle żeni się z inną. Dlaczego to się tak popsuło?
A i różnie to w życiu bywa. Ty też kiedyś najbardziej kolegowałeś się z Markiem. A teraz co?
Ale Marek jest głupi. Zepsuł mi model.
No sam widzisz, jak to jest.
No dobrze, a dlaczego nie zaprosił cię na ślub?
Piotrusiu, ja nie mam ochoty na śluby. Ja mam dużo pracy, teraz zorganizuję wystawę. Poza tym to nie moja sprawa. Jedz.
O, wcześniej żeście przyjechali.
A coś myślała?
Daj pyska, córuś.
I co tak długo, Moniczko? No martwiliśmy się, że ci się słabo zrobiło. Pamiętaj, teraz musisz dbać o siebie bardzo.
Dobrze, następnym razem powiem. Ale jeszcze jestem głodna.
<laughs> Wcale się nie dziwię. W końcu teraz musisz jeść nie tylko za siebie.
Jak to? Nie tylko za siebie.
Za dzidziusia.
Czy ja dobrze słyszę? Jesteś z brzuchem?
Odpowiadaj, jak matka pyta.
Tak.
Dziwka! Toś ty nam taką niespodziankę przygotowała. To dlatego nie dzwoniłaś. Dlatego mówiłaś, żebyśmy wcześniej nie przyjeżdżali. Co? Myślałaś, że matka się nie dowie? Co? Myślałaś, że ja taka głupia jestem, że miesięcy zliczyć nie potrafię? Co? To może o chrzcie też byś nie powiedziała, co? To dlatego przyjechałaś do Warszawy, żeby się puszczać na prawo i na lewo. Bo u nas we wsi nie poszłoby tak łatwo, bo ludzie by widzieli.
Ależ Janinko, błagam, nie mów tak.
No co nie mów tak, co nie mów tak, wam łatwo, bo nie wasza córka okazała się dziwką.
No ale jak możesz tak mówić, Monika? To bardzo przyzwoita dziewczyna.
Przyzwoita, właśnie widzę i powiem wam, że ja na jej miejscu nigdy nie poszłabym do kościoła z białym welonem. Ale ona mało, że puszczalska, to jeszcze wstydu nie ma ani honoru.
Lepiej, żeby ślubu nie było.
Co ty, stary, opowiadasz? To co ma teraz sama dzieciaka na wsi wychowywać? Całkiem już chyba, że się ogłupiał. Teraz to już ślub być musi.
A co mnie to obchodzi? Róbcie, co chcecie.
Jak już raz zrobili?
No, błagam was, no nie unośmy się. Przecież kiedyś też byliśmy młodzi, no.
Tak, tak. Ja też byłam młoda, ale mnie mój Jacuś przed ślubem nawet nie dotknął. A mało to razy próbował? No co? Nie było tak?
Przestań, Janka.
Co przestań, co przestań. A mało razy to mówiłeś, żebyśmy poszli do stodoły niby to zboże młócić. No co? No było tak? No powiedz.
Nie wiem, to może mówiłem.
No, tak? Tylko że ja byłam uczciwą dziewczyną, a nie jakąś tam lafiryndą.
Moniczko, no nie płacz, nie płacz. No. To zwykłe nieporozumienie. Zdarza się w każdej rodzinie.
Łatwo powiedzieć.
Najważniejsze, żebyście byli szczęśliwi z Adasiem.
Cześć!
Jak na kogoś, kto jest na urlopie, często bywasz w pracy. Może już zawsze będziesz miał urlop?
Mhm. Słuchaj, zdecydowałem. Ślub będzie kościelny.
Mhm. Przyszedłeś mi o tym powiedzieć?
No tak, w końcu masz być moim drużbą. Będziesz?
Jasne, jasne. No ale jesteś pewien, że powinieneś tak na całego? Kościelny? To poważna sprawa.
Żenię się poważnie. Masz jakieś wątpliwości?
Owszem, fatalnie się wkopujesz.
Rozmawialiśmy już na ten temat.
No przecież widzę, co się dzieje. Wciąż kochasz Ewę, prawda? Ja myślałem, że to ci przejdzie, ale nie przechodzi. Nie oszukuj się.
Nie trój.
Słuchaj, to niełatwa sytuacja. Ale może powinieneś to wszystko jeszcze raz przemyśleć, zanim spalisz za sobą mosty. Raz na zawsze.
Ewa.
Przepraszam cię, zamyśliłam się.
No przecież tak nie można, naprawdę.
No dobrze już, dobrze.
Nie, właśnie nic nie jest dobrze. I nie zbywaj mnie tak. Ten facet po prostu nie dorasta ci do pięt.
Nie mów tak.
Ale przecież to prawda. Przypomnij sobie, co sama mi niedawno mówiłaś.
Nie ma na to dowodów.
Przecież byłaś u Wiktora, prawda? Rozmawiałaś z nim. Przecież to chyba nie jest facet, który chciałby cię oszukać.
Nie.
A ten Adam, on żyje w kompletnie innym świecie. Ty w ogóle do tego świata nie pasujesz.
Masz rację. Ja też tak uważam. Jednak przez moment miałam nadzieję, że nam się to ułoży. I nawet nam się układało.
No i właśnie dlatego teraz tak to boli.
Boli.
Boże, Boże, jak ja bardzo chciałbym ci pomóc, ale naprawdę nie wiem jak.
Ale przestań. Przynajmniej ty się nie zamartwiaj.
No ja nie mogę ciągle patrzeć, jak ty bez przerwy cierpisz. Słuchaj, wiesz co? Ja pójdę do sklepu, kupię jakąś butelkę wina, zamkniemy tę budę i upijemy się. Na umór.
Jesteś zupełnie stuknięty.
Ale ja mówię poważnie.
Przepraszam cię, nie mam ochoty.
No to zajmijmy się jakąś pracą. No nie wiem, no chodź, pojedziemy może do Wiktora, do agencji, zobaczymy, czy wyrabiają się z terminami. No a może są gotowe już te materiały promocyjne.
Michał, przepraszam cię, ale nie mam do tego głowy. Może ja się pójdę przewietrzyć. Pójdę na spacer, dobrze? Jeśli nie masz nic przeciwko temu.
Oczywiście, że nie mam. A, jeżeli ci to tylko pomoże, dokąd chcesz iść?
Pojadę do stadniny. Tam jakoś zawsze dobrze się czuję.
Ależ ty masz wyczucie sytuacji, Melanio.
No skąd ja mogłam wiedzieć, że rodzice Moniki jeszcze nie wiedzą, że ona jest... No przecież nikt mi nic nie powiedział. Moniko, no mogłaś mi powiedzieć, że oni jeszcze nic nie wiedzą.
No powiedziałabym, ale przecież nie wiedziałam, że tak wcześnie przyjadą.
Karolku, musisz iść do nich i porozmawiać. Proszę cię, zawsze byłeś dobrym dyplomatą. Musisz im wytłumaczyć, że Adaś to jest bardzo dobry chłopiec i w ogóle. I musisz ich przekonać, bo inaczej mogą zerwać śluba. A to dopiero będzie straszny skandal.
Ja z nimi porozmawiam.
Nie, nie, ty nie możesz się denerwować. Musisz dbać o siebie.
Nie będę się denerwować.
Jeżeli uważasz, że to pomoże, to idź.
Tylko pamiętaj o dzidziusiu. Proszę cię.
Fajne, nie?
Fajnie.
Tylko może trochę wąskie.
To tam śpisz.
No co ty, Jacuś?
No dobra, to ja tam śpię.
Po coś tu przyszła?
Porozmawiać.
Nie mam o czym z tobą rozmawiać. Jak ktoś się zachowuje jak ostatnia zdzira, to ja nie mam o czym z nim mówić.
Nie wstyd ci potem wszystkim jeszcze matce pokazywać się na oczy?
Skończcie już z tym głupim ględzeniem.
Coś ty powiedziała?
To, co słyszałeś, już odegraliście szopkę zawiedzionych rodziców.
Jak ty się odnosisz do ojca?
Tak jak na to zasługuje. Wyście chyba pogłupieli. Co wy sobie do cholery wyobrażacie, że kto wy jesteście? Wielcy państwo? Wszyscy na nich czekają? To ja wam powiem, dlaczego ja nie chciałam, żebyście wcześniej przyjeżdżali. Nie dlatego, że jestem w ciąży. Mam to gdzieś, czy was to obchodzi, czy nie. I nie interesuje mnie, co mówią o rodzinie na wsi. Nie chciałam, żebyście przyjeżdżali tutaj, żeby ludzie nie musieli oglądać waszych wieśniackich manier. Jak się okazuje, że komuś słoma z butów wyłazi, to mu wystarczy 5 minut, żeby pokazać, na co go stać.
Ale ty...
Nie ma żadnego ale. Nie wprowadzajcie mi tu waszych chamskich zwyczajów. Bo ja nie po to ze wsi wyjechałam. I nie po to wychodzę za Rozdrażewskiego, żebyście mi to wszystko rozwalili. Nie ma żadnego ale, możecie się taplać w swoim sosie, ale nie tutaj.
Bo tutaj to ja będę panią Rozdrażewską. Ja będę decydowała o wszystkim.
Ale ty...
I ale to sobie możesz mieć, jak pojedziesz na swoją wiochę, ale nie tutaj. Tutaj masz zachowywać się jak człowiek, nie dociera to do ciebie. A jak się coś nie podoba, to jazda z powrotem. Świn doglądać. Rozumiemy się?
Córuś, ale po co te nerwy?
Ja nie zaczęłam. No. Pojedziemy do miasta na zakupy, bo na moim ślubie będą fotoreporterzy. Ja nie chcę, żebyście wyglądali jak...
Co ty myślisz, że przywieźliśmy tyle pieniędzy, żeby się obkupić w ubrania?
Tata nie ma pieniędzy, niech mi tata nie opowiada.
Nie, no to nie to, że nie mam. Przy sobie mówię.
Są jeszcze banki w tym mieście. Mamo, pojedziemy do fryzjera. Ale najpierw przeprosicie Laudańskich za swoje zachowanie. I grzecznie, proszę.
A, to znowu pan.
Tylko niech mnie pan tym razem nie wyrzuca.
Nie, nie będę musiał, właśnie zamykam.
Gdzie ona jest?
Nie ma jej.
Widzę.
Panie, niechże pan da już spokój. I tak jest wystarczająco dużo problemów z pana powodu.
Muszę się z nią zobaczyć.
Nic pan nie musi. O ile wiem, to zdaje się, że żeni pan się i to zupełnie z inną kobietą. Warto by było, żeby pan o tym pamiętał.
Gdzie jest Ewa?
Głuchy pan jest?
Pan nic nie rozumie?
To niech mi pan wytłumaczy.
Ja kocham moją Ewę.